Witajcie łupieżcy w kolejnym poradniku, a dziś pokażę Wam, jak za pomocą Ferro i nie tylko Ferro zestrzelić rakietowca. Najpierw udamy się na port kosmiczny, gdzie jest idealna taka lokalizacja, czyli stacja techniczna pojazdów do rozwalenia tego rakietowca, jeśli chcemy go ubić solo. Będąc na mapie, oczywiście warto również się zaopatrzyć w granaty, ponieważ czasem, jeśli chodzi o rakietowca, który spada, on jeszcze tam lubi płonąć, więc można go dobić granatami, żeby nie tyle nie strzelać, ale udajemy się do lokalizacji stacja techniczna pojazdów. Ja mniej więcej idę zawsze od tej strony, za chwilę zobaczycie dlaczego, ponieważ po lewej stronie często kamperzy <laughs> stoją ze swoimi wiatrówkami i strzelają w ciebie. Co warto zabrać jeszcze oprócz tych granatów ze sobą? Warto zaopatrzyć się w adrenalinę, ponieważ jeśli wywali nas gdzieś na samym końcu mapy, no to musimy przebiec 1000 metrów, więc odcinek czasem jest spory. Obchodzimy budynek, aż znajdziemy miejscówkę taką z tyrolką i to jest nasza taka wieża snajperska, z której będziemy strzelać właśnie w naszego rakietowca. Widzicie ją na prosto, tam musimy podbiec. Sprawdzamy po prawej, czy nie strzelają do nas z wieży. Jeśli nikogo nie ma, no to możemy wejść. Dokładna lokalizacja to jest ta lokalizacja. Tutaj się znajduje właśnie ta nasza tyrolka. No i wjeżdżamy do góry. Na samej górze warto pamiętać, że możemy tutaj czasami upaść, co Wam za chwilę też pokażę. Po lewej jest plecak i skrzynka, gdzie mamy amunicję. No i wychodzimy i szukamy naszego rakietowca. On tutaj znalazł się od razu na prosto i zasada jest taka. Strzelamy w jeden konkretny wirnik. Wybieramy sobie wirnik, czy to jego śmigło, jedno konkretne i za pomocą Ferro oddajemy po prostu w niego strzały. I dlaczego używam Ferro? Ferro na tyle, jeśli na przykład na początku nie macie tyle zasobów pieniężnych, to wystarczy Wam Ferro. Jeśli macie możliwość ulepszenia, to jak najbardziej, jeśli macie materiały. Natomiast on ma dużą penetrację tego pancerza ARC, więc szybciej rozwalicie te jego śmigła. Oczywiście zamykamy, jeśli będzie do nas się zbliżał, no i całość kontynuujemy już z tej naszej wieżyczki strażniczej. I uwaga, teraz zaraz Wam pokażę. Nie chodźcie z tyłu, możecie się zaopatrzyć w blokadę, bo tutaj zejście do tyrolki nie jest niestety osłonięte. No i co? Muszę z powrotem wrócić i z reguły po powrocie dzieje się tak, że nasz rakietowiec ucieka. Ucieka, natomiast trzeba go znowu przywołać. On sobie tutaj gdzieś swobodnie biega. I zasada również druga. Zauważyłem, że najlepiej strzelać w śmigła, które w te wirniki, dwa obok siebie, nigdy po przekątnej, ponieważ wtedy jeszcze może się utrzymywać, tak? Czyli najpierw rozwalamy jeden, a potem rozwalamy drugi gdzieś obok albo z tyłu, w zależności od tego też, jak Wam się ustawi. Oczywiście łatwiej mówić, trudniej zrobić, bo jak zauważycie, czasem strzelam też w inne jego śmigła, ale jak widzicie, już się pali z jednej strony, więc kwestia dobicia to jest kwestia paru jeszcze strzałów. No i cały czas spoglądamy, czy ten nasz rakietowiec nie strzela do nas. Jeśli strzela, chowiemy się pod drzwi, podbiegamy po prostu pod drzwi, tylko nie za blisko, bo strzał przez ścianę czasami może nas troszkę poranić. No natomiast to jest taka bezpieczna odległość, że on czasami nawet nie potrafi do nas w łatwy sposób strzelić. No i jak zauważycie, już traci tą swoją moc, płonie coraz bardziej. Jeszcze tylko kilka strzałów, o, i chyba już nam odpadł, więc schodzimy na dół z powrotem, aby zebrać zdobycze, czyli to, co jest najważniejsze, sterownik rakietowca. I teraz uwaga, w moim przypadku z lewej strony czaił się jakiś kamper. I tutaj uwaga, bo dużo kamperów właśnie z którejś z wieżyczek lubi do Was strzelać. Ja akurat wyciągając rzeczy z tego rakietowca nie zauważyłem, z której strony, no ale można zostać nieco poranionym. Warto wrócić z powrotem na tyrolkę, uleczyć się i odczekać swoje. Jeśli podbiegnie po nasze sterowniki, no to można go samemu zestrzelić, tego kogoś, jeśli damy radę. Natomiast mój już się kamper poddał i mogę dalej zdobywać to, co najważniejsze, czyli te fioletowe sterowniki rakietowca, które są również potrzebne do tego, żeby rozbudować jeden z waszych warsztatów na wyższy poziom. Oprócz tego, jeśli będziecie już mieć rozbudowane, no to warto również to zbierać, ponieważ jeden taki kosztuje 5000. A teraz pokażę Wam, jeśli macie więcej hajsu, jak możecie z kowadłem iść. Kowadło to jest w ogóle mój ulubiona broń na chodzenie na arki solo. Tak, bo one fajnie rozwalają pancerz, co sobie możecie zaraz zauważyć. Mają 6 strzałów, no i są mocniejsze od Ferro. To jest kowadło, które jest na czwartym poziomie, no i ma tam dodatkowo jakiś tam tłumik, żeby nie było jakiegoś tam odrzutu, tak? Natomiast Jak sami zauważycie, no, żeby te wszystkie nasze arki po drodze zestrzelić, no to nie ma jakiegoś większego problemu, tak? On ma też mocne kopyto, że tak powiem, i w łatwy sposób no, zestrzeli nam czy to osę, czy szerszenia, czy nawet kapusia, czy te kulki latające na jeden strzał, tak? No, nieraz mi już uratował przysłowiowy zadek, jak sobie tutaj możecie zobaczyć, życie na wyczerpaniu, natomiast no, udało mi się z powrotem dojść. Tu jest wspomniany ten ekwipunek, który jest na tej tyrolce, który wcześniej Wam zapomniałem pokazać. Natomiast tak jak widzicie, zobaczcie, ile po drodze już zebrałem materiałów, już cały plecak, bo pozestrzelałem sobie trochę arków, tak? No i idziemy teraz z powrotem po naszego rakietowca. Jest daleko, ale patrzcie, udało mi się nawet zestrzelić go, <laughs> trafić z tej odległości. Dostałem jakieś odznaczenie Sokole Oko. I teraz zasada jest taka sama, on sobie już do nas leci. Jeśli mamy czas, to sobie na spokojnie przeładowujemy, jeśli tego czasu mamy mniej, no to strzelamy. Mamy 6 strzałów na jeden magazynek, więc na spokojnie można miotać te jego wirniki, tak? No, a kowadło kosztuje 15 tysięcy, więc tak jak mówię, jeśli nie macie kasy, no to idźcie ze zwykłym Ferro. Jeśli macie, no to warto się zaopatrzyć, tym bardziej, że ułatwi Wam likwidację pozostałych tych wszystkich arków, no gdzie trzeba rozwalić ten pancerz. No i jak widzicie, walka z tym rakietowcem trwa w najlepsze. No i schemat jest dokładnie ten sam. Prosto, bez jakichś większych szaleństw, bez większych kłopotów. Na solo możecie właśnie zestrzelić waszego rakietowca. Tutaj w moim przypadku, z tego co widzę, ktoś jeszcze chyba do niego strzelał, tylko nie wiem, czy strzelał, bo ten rakietowiec go zauważył i jak pewnie zauważycie, no musiałem się znowu wybrać na zewnątrz, aby sprowadzić go z powrotem do tego, żeby przybiegł do mnie, przyleciał, żebym mógł go na nowo zacząć obstrzeliwać. Jeszcze tylko kilka strzałów. O, teraz w tym momencie udało się jeden wirnik rozwalić.
No i tak jak mówię, to co najgorsze jest na tej mapie, gorsze od rakietowców, to kamperzy, którzy czekają na was z lewej strony na jakiejś tam wieży strzelniczej, ale w moim przypadku był jeden, który no jakoś za bardzo mi nie zagroził, a drugi też strzelał do tego rakietowca i jak zaraz zobaczycie, ten rakietowiec będzie również nim zainteresowany, a nie mną. No natomiast skoro wywaliłem tyle amunicji na niego, no to zdobycz musi być moja, więc nie dam sobie jej odebrać i jeśli będzie próbował mi zabrać te sterowniki, no to pogadamy inaczej. Natomiast na szczęście, jak się za chwilę okaże, oddałem tylko strzał ostrzegawczy. O, i tutaj końcóweczka, jeszcze 2-3 strzały i nasz rakietowiec po prostu sobie ładnie upadnie. Dlatego teraz delektujcie się chwilą. Znowu jeszcze powrót, muszę uciekać. No i co do samej miejscówki, jest to naprawdę idealna miejscówka na ukrycie się przed tym rakietowcem strzelającym do nas. I jeszcze jeden strzał. I zaraz. O właśnie, to było to. Teraz. <laughs> Teraz już upadł. No i lecę szybko po moją zdobycz. Natomiast pamiętajcie, że jest tam przeciwnik. No na szczęście nie był zainteresowany zdobyczą, więc darowałem mu życie. Podziękowałem za to, że zostawił mi tego rakietowca. No a ja zabieram się za szabrowanie i przeszukiwanie właśnie pod kątem sterowników. Pamiętajcie, że sterowniki zawsze są dwa. Jeden jest w korpusie, a drugi sterownik w którymś z śmigieł. Tutaj w moim przypadku na samym końcu udało się w tym czwartym śmigiełku go znaleźć. No i lądują od razu do bezpiecznej kieszeni i możemy wracać do Speranzy. Tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że oglądaliście tu ze mną. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, bo dzięki Wam chce mi się tworzyć coraz więcej treści, a lecę na 10 tysięcy. Czy uda mi się to jeszcze w tym miesiącu? Zobaczymy. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!